Cześć ziomeczki, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony ziomek.pl, a dzisiaj robimy maraton z Bloons TD Battles. Jeżeli wszystko dobrze wyjdzie, to no, zrobimy sobie z Hubertusem.pl maraton. Ale jeszcze nie wiadomo, więc na pewno będziemy coś nagrywać, nie wiem, może raczej, może nie. Zależy, jak czy Hubertus.pl będzie chciał. No, na pewno sobie pogramy dzisiaj też w Bloons TD Battles, więc dzisiaj będzie też film. No wczoraj nie było. Zasunę Mobizena tutaj. Chyba tu, dam. Ciekawe jak to jest w ofercie mój. To jest w ofercie. Mega Boost. Czyli? Nie wiem, Mega Boosty. Pograjmy sobie na Mega Boostach. Interchange. Jest interchange, tylko nie pomijaj. Jaki idiota! Ice Flow. No dobra, teraz już nikt nie ma skipu. Dlaczego oni nowe mapy pomijają? Ty, ty, ty. Dobra, to jest dobra. Lecimy sobie tym dziadkiem i jeszcze szybko z dziadkiem magiem i szybko jakiś bonusowy, a bumerang nawet spoko. Mobizena muszę gdzieś przenieść, tam gdzie można, więc uwaga. Okej. Stawmy tutaj. Anti-bukaner. A weźmiemy sobie wyślemy. A, nie można, ale za chwilę będzie można. Mamy, chyba to jest takie ulepszenie, czyli mega boosty chyba polegają na tym, że mamy dostępne jedno ulepszenie dalej. Chyba. Tak to zrozumiałem przynajmniej. Nie tak. Weźmiemy na jakieś niebieskie. A może czerwone.
Co? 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 Anglik wysłał angielskie. No. No, mamy zablokowane, co dziwne. No to na czym polega? Może na boostach po prostu tych małpek i boostu balonów. Może coś takiego polega. Dobra. Miles nie robi rasha. Pink. Rush pink on robi. Dobra, panie, trzymaj to, bo nie. Wiecie co? Dam to gdzieś tutaj. Tutaj będzie idealnie chyba. Panie. Czarne ci powysyłam. Chociaż nie, czarne są słabsze niż pinki. Pinki. A może zielone? Zielone mu puszczę. Tak, bus, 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 bus. Uuuuhuhuhu. A może to małpka? Właśnie chyba to jest tak, że kupujesz niebieski. A, na przykład. I lecą mu... Nie, nie lecą mu pinki. Dziwne. Musimy sobie kupić kilka balonów, żeby było właśnie income ponad 300. Musimy sobie ulepszyć też inżyniera Cleansing Foam, bo on sobie da radę z balonami. Póki co. I wyślijmy mu jeszcze troszkę białych nawet, a może białych regen. Białe regen. Tylko musimy nazbierać tysiaka. I bus, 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 bo inaczej było zlamione. Ale lecą zebry. <laughs> Jeszcze jedna zebra. Nie dał sobie radę. Dobra, ale nie, możemy sobie zrobić tutaj to nasze wylosowanie. To jest taktyka Huberta Kudisa, czyli no wiecie, hubertusa.pl, którą sobie możemy spokojnie zastosować. Tylko że trochę inaczej. Co? Taki balon za 1.2K? <laughs> Nie wierzę. Ja tylko w takich sytuacjach, wiecie, wyjątkowych będę włączał boosty. Oczywiście do małpek. Boosty małpkowe. No, aha, bo to jest wylosowane, spoko. No sobie póki co daję radę, bo to jest fajny ten bumerang właśnie. Tylko że chyba źle go postawiłem. Mogłem dać tego po prawej ulepszenie, bo to tak samo leci. Chociaż w sumie wiecie co, to leci tak. Więc to namierza to balon. Więc myślę, że to jest spoko nawet opcja.
Nie no, nie będziemy zbierać na Crazy Lord. Lord. Postawmy sobie magika. I go trochę poulepszajmy. Na Lightninga już jest. Więc myślę, że spoko. Fireball. Oczywiście. I Monkey Sense, żeby rozwalał kamień balony, które właśnie teraz nadchodzą. Wyłączmy regen. Popatrzmy sobie, kiedy można wypuścić Moaba. Nazbierajmy na Moaba. Co da radę chyba z tym Moabem. Chociaż na buście Moab. Moab na buście. Potem ceramiki jeszcze mu doślemy. To była Moab nam ile zabierze? Nie wiem. Tak z 25 powinien. Jeden Moab. Właśnie do mnie Hubertus Pro dzwoni. Cześć.
No ja za 15 minut będę, bo jadę do domu właśnie po tableta.
Aha, dobra.
No to pa.
Spoko. Pa. Pip! Co on zrobił z tym Moabem? What the fuck? Nie lepszy. Aha, mega boosty na balony to są, że jak da się boosta, to się ulepsza. Aha, o to chodzi w tym ulepszeniu. Jakim ulepszeniu, co ja gadam. Musimy sobie porobić ekonomię trochę. Na czym można zrobić ekonomię? Na zielonych. Niezła ekonomia leci. Musimy na 250 chociaż to zrobić, bo to żeby coś nazbierać chociaż. No tak można na czymś innym, na przykład na tym, plus 6 daje. I nawet jest mocne. Nie mamy boostów. Smutek. Da, no. O Jezu, ziomki. <laughs> Ziomki, wszystko mi ulepszyło. O Jezu, co on ma? On ma Wizard Lord. Ja też mam takiego Wizard Lord. 3. Takie coś daje 3. Dobra, trochę ekonomii. Na razie Moaba nie ma, więc nie ma co się przejmować. Zombie Moab. Co to za Moab na 24 rundzie? Ciekawe. Ciekawe, co to za Moab. Nagrywa się dalej. Ej, daj! Nie ma! Co ja zrobiłem? Czemu ja? What? Miałem też Lorda.
Meczki, szkoda, że nie możemy dalej kluba. Klub jest nawet fajny. I z Hubertusem.pl nie będziemy mogli grać w kluba. Ale już jak Hubertus.pl na pewno będziemy już grali. A nie, reklamy.
Let's see him lead. I want to see him just when he's solo.
Nareszcie się 7 lat minęło. Zagrajmy sobie jeszcze w Assault Mode. Zwykły. Przegraliśmy tą rundę. Znowu do statystyków nam dodało przegraną. No nie jestem super w Bloons TD Battles, przyznam się. No, nie jestem. Nie jestem pro, tak naprawdę. Jestem noobem. Ale no nie jestem super noobem, na pewno. Ale nie jestem jakimś super wykoksem. Na pewno. Co się stało? Aha. Mhm. Spoko. Opponent failed to connect. Co za gość. Myślę, że mi to coś da. On się będzie ciągle disconnectował. Co ja robiłem w ogóle? Inżynier. A zróbmy sobie taktykę inżynier. Na pewno coś do wody. Typu statek. I coś na kamu. To statek. Zróbmy sobie bumeranga, bo bumerang mi się nawet spodobał. Wioska. No w sumie będzie wzmacniać. Wioska, wioska, wioskowa. <laughs> Ten się zrekonektuje. Nie, ja mam dobre Wi-Fi. Mówię wam. Piszę, że mój oponent, nie ja. <laughs> Fajna gra z tobą jest. Ziomeczki. Czekajcie, to co przeniesiemy. W sumie po co? Jak i tak za chwilę. Jej! <laughs> Jezus Mariusz, can't now. I co, dostaliśmy jakieś medaliony? 10. Miło! Miło, że 10. Za chwilę nam się staminka zrobi. To za ile dokładnie? A ja nie wiem za ile. Jest to Pushers. Można coś takiego zrobić. Ciekawe. Dobra, mamy niezły battle score. Może byśmy coś ublokowali na moim koncie. No, raczej nie. To są Bloons. To zawsze można coś kupić. Kupmy coś. Za 10 jest coś w ogóle? Czekajcie chwilę.
Dobra, ziomeczki. Już jestem. Sorki oczywiście za takie rzeczy na moim kanale. No. Hej. Supermanki to jest laser, ale no. Supermanki można by było przetestować, ale nie, no nie teraz. Nie, nie będziemy testować. No chyba, że na banankę. Bananka, no to tam można sobie oczywiście na Supermankę zrobić. Albo jak się zrobi jakiś super, nie wiem, super. Nie, nie chcę energii. To jest chamskie. Widzieliście, ile było do następnej energii? Nie, bo ja to wykorzystam. Nie, nie, to nie. Nie, to było dobrze. Ja nie oszukuję. Zapomniałem, że przecież tamten oponent się rozłączył. Że to tak szybko poszło. Oczywiście bardzo was chętnie zapraszam oczywiście do moich znajomych w Google. Ziomek.pl chyba. Ja jestem. Nie, to nie jest ziomek.pl. W Google. Zapraszam was do znajomych na Google. Google. Na Google. Wiecie, jak on się nazywa. Jak jesteście na tym, na Google Plusie, nie? To zaproście jako Sebastian Brodziak. I ten, który ma 27 level chyba. Nie? A jeżeli macie Google Play Games, Boże, Google Play Games, ja gadam. Google gry Google Play, no to wpiszcie Beaming Saku Fat ileś tam numer. Powinno wam to wyszukać. Jeszcze potem wam pokażę. Skupmy się na mapie. Teraz chyba będzie tak samo, gdzie leży Mobizen. To też jest mapa Water. Water Hazard. A weźmy jakąś taką standardówkę bardziej. Super małpa nam wylosowało. Możemy sobie przetestować, powiem wam. Jak zrobimy dobrego rusha, to na pewno to dobrze pójdzie. Aż leży to dokładnie tam, gdzie miało leżeć. No to musimy niestety już coś postawić. No, postawmy pirata. Ulepszę go na Canon Ship, może nam się poradzi do szóstej rundy może. No, gościu by ulepszył na ninja. Widzę, że ja mam statek, a ten ma manki suba. Subskrypcję oczywiście zostawcie, proszę. Gościu, nie wysyłaj mi już balonu, bo... Dobra, możesz mi wysyłać w sumie. Co ci powiem? Co ja ci powiem?
boję, że już mi nie wysyła. Tak się boję, że już mi nie wysyłać, to on mi będzie dalej wysyłał. Zmiana chyba jest na super małpki. Ja wiem, że to jest taktyka, ale ja zawsze na moim kanale robię coś dziwnego. Ping, ping, ping. Pinki, niech pinki lecą. Pinki, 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 fajnie. I szybko może jeszcze trochę pinków. Mogłem go dosłać. Teraz to już się nawet nie opłaca chyba. Chociaż gdyby tak zaspamowali tymi pinkami, to by nawet wygrać można było. No nie, bo nam też przechodzą. A to koniec spamowania pinkami. Tym razem się trochę uzbroimy. Chociaż nie ma czym. Są ostatnie pinki. Jakie chcę. Ten się dalej teraz na obronie będzie skupiał. To ja też na obronie. Proszę bardzo. Znaczy ja mu nic nie wysyłam. Tak jak mówiłem, że sobie poradzi do tej rundy. Nie, poradzi sobie do rundy. Tak jak pójdą jeszcze takie różowe właśnie. Co tam poradzisz? Tomek! No nie, już przechodzą. Chyba. Czas na postawienie inżyniera czegokolwiek i ulepszenie go na fulla. Co ja zrobiłem w ogóle? Co ja z nim zrobiłem? Dobra, nie robimy strategii super małpa. Nie, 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 nie. Trzeba się ogarnąć. Trzeba się ogarnąć. Trzeba się będzie ogarnąć, ziomeczki. Co ja zrobiłem? Trzeba to ogarnąć. Chciałem mieć serduszka wysyła. Nie wiem po co. Muszę coś postawić, co by biło tutaj na przykład meba. Mamy to ja. Tutaj może Bo Lightning Bolt tu na pewno się by przydał. Co on ma? Kolce sobie postawi za jeden. A wiecie co z nim? Kolce. Moździerza sobie postawił. I ulepszył na fulla. A puśćmy jeszcze jedno. Dobra, zróbmy tak, żeby mu to po prostu zniszczyć, bo on nam może popsuć akcję dopiero. Może z tego wyniknąć. Ale Rusha. Rush. Rainbow Rush. <laughs> Nie, zrobię mu Camo Rush. Camo taki Rush. Tym razem Dedash. Samo. Tym razem idziemy Dedash. No chyba, że nie ulepszy za chwilę mi tego na Ballistic Missile. To będzie słabo. Moździerz tego nie rozdupi, nie? Moździerz. Nie. Dedash. Panie Dedash. Dedaj.
No, dedasz. No, masz deda. Fajnie. No to mamy tutaj spoko sytuację. Dedniesz. Jeszcze nawet ballistic missile. Tak, drugiego moździerza się postaw. Aha. Tak, drugiego sobie postaw moździerza. Mhm. I sprzedaj tamtego. <laughs> Yo. Co robię? Dobra, let's go me too. Spoko. Ziomeczki, jeszcze jedna rundka. Snowfall. No nieźle. Czemu nie? Czemu nie Snowfall, ziomki? Kanon. Dawno cię nie było. Kanon to nie. Chociaż fajnie by było, jakby się tak nazywał. Bomb Tower nawet by się nazywał, bo no, Kanon pasuje według mnie nawet. Bo ja się przyzwyczaiłem teraz no, trochę jednak do C... Coca, do coca, jak ja to mówię. No i... O nie, to się za chwilę zacznie runda. Będzie, a ja co tu podjadam po. Dobry pączek. Tak naprawdę to nie pączek, tylko donat. Nie wiem, czy mu się to samo nie... Tak, dwie armaty postaw. Dwie armaty. Nie, spoko, spoko. No. Tylko że ja będę mieć dwa w jednym. Czyli kamo i ten. No to pójdzie. Czemu mi to coś idzie? Nie, coś z kompa. Czekaj. Komp. Tutaj inżynier. Nie no, taka sama taktyka prawie. Jak jeszcze masz maga i pirata, to będzie słabo. No nie, no. Tylko no tyle. Dobra, robimy sobie tyle. Robimy mu jakiegoś trochę rasza. Proszę bardzo. No fajnie, 1999. Pół 1199. Ale nie ma armatka. Wiem, że jest armatka niby dla niektórych słaba. Ale dowalmy jakąś jedną armatkę, albo dwie. Dwie. Będziemy to jak sierżant Małpa. Pamiętacie samouczek? Dobra, ziomeczki. Już jest słabo. Jeden pieniądz nam został. Wyżuliłem go.
<laughs> Pieniądz mi został, wydaliłem to. Jeszcze pójdą do niego greeny. Greeny są jego słabością. Greeny. Nie no, nie są jego słabością. Na serio. Miał dużo kasy, można było robić na pewno dobrego rusha, który by go bardzo pokonał. Czemu straciłeś jedno HP? <laughs> No nie no, to będzie słabe, co ja mu wysłałem. To bardzo. A spróbujmy niebieski. Może taki niebieski w sumie, ten lepszy jest. Bo ten daje więcej kasy przychodu. Mam kolce sokoło. Tak, strać się całe staminy. Najlepiej. Dobra, koniec raszowania. My się zajmijmy trochę naszą obroną, bo mamy tylko te dwa statki. Na przykład tu mi pasowałoby na przykład postawić inżynierka ulepszonego na fulla na Classic Foam. Czy nie na fulla oczywiście, ale ulepszonego na... No prawie na fulla. Sprockets. Małpę sobie postawię. Tak, na pewno ci to. Dobra, zróbmy mu rush ping w takim razie. Tak dedasz. Zróbmy rush ping. Tak, przejmujemy statki.
Koło ósmej, nie?
Szalony jest. To ziomek. <laughs> Ziomek, co ty mu wysłałeś? Co ja mu wysłałem? To akurat było słabo. Co? Sumeczki.
Jedzie windą.
Jedzie windą? Dobra. Sumeczki za chwilę się widzimy. Znaczy, dobra, już idę otwierać. Zobaczcie, ile mu HP zostało. W ogóle przyszedł Hubertus.pl. Zobaczcie, ile mu HP zostało. O nie, on mi wysłał coś. Coś niemiłego. Co on mi wysłał? Nie mogę tego rozbić. Aha, mogę to rozbić. O nie, dodam. Tak. Może się zobaczyć, o co chodzi. Dobra, szybko musimy coś postawić. Magik? Dobra, magik. <laughs> Ile mu HP zostało?
Ej, ale on już nie ma HP.
No tak jakby. O, słoneczko. Uratowani jesteśmy przed kamu lidami. Ale on nie jest. Czyli...
A ty masz super małpę?
Nie, ale super mapa u niego jest z nami teraz. Nie ma co nim teraz puszczać.
On to z nami?
Patrz, deda. Dednu.
O, ale
Zagram i w ogóle gramy teraz razem?
Wiktory. Tak.
I play? Nie, ja z tobą nie gram.
Nie tak? Mam pokazać.
Nowy telefon Samsung, tak? Czy LG?
LG. Ale on jest po wujku obity, to tu nie ma znaczka. Ale fajnie działa.
Okay, so here's what's going on.
Okej.
This guy's invaded me, and he's not prepared for
A pa,
Widziałeś?
it at all.
ziomeczki.
Just get it.
Marcel?
Instead,
Patrz na to.
Ziomeczki, pa.
he doesn't have anywhere near
To nie działa.
Masz, widziałeś kiedyś taki telefon?
so I'm going to crush him.
Patrz. Patrz.
And once I do crush him, I'm going to capture his hero.
Kliknij szybko tak dwa razy.
So once I get his hero, I can either ransom it back or execute it for a buff for my own army.
Czekaj. Nie, że i patrz.
Ziomeczki, ja się będę wam żegnał.